Niecałe 24 godziny później granica Bośni i Hercegowiny z Chorwacją. No cóż, no teraz szybko tranzyt do Polski, więc raczej się nic ciekawego nie wydarzy, ale na wszelki wypadek jeszcze trochę pofilmujemy, gdyby się miało coś ciekawego stać. Zostało mi ostatnie 12 marek konwersyjnych, myślę, na co to wydać. Wszedłem na CPN, 12 marek. No i spoko. Bo zanim te waluty znowu wykorzystam, to pewnie minie kilka lat, więc trzeba się było tych drobnych pozbyć. A Roman tymczasem w piekarni kończy kolację i ruszamy do Eurosojuza. To był naprawdę ciekawy wypad. I dał mi trochę do myślenia, naprawdę, bo jednak kolejne nowe spojrzenie na Bałkany, a to właśnie dzięki Naddniestrzu.
i zrozumieniu tego, że kultura rosyjskojęzyczna wcale nie musi być tym samym co ruski mir i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale to już o tym chyba mówiłem. A te wszystkie flagi tutaj, które wiszą, to nie są flagi rosyjskie, tylko są flagi serbskie. Ponieważ właściwą Bośnię i Hercegowinę okala tak zwana Republika Serbska. Jak już mówiłem wcześniej, muzułmanie koncentrowali się często w miastach, prawosławni Serbowie koncentrowali się na prowincji, bo takie było uwarunkowanie ekonomiczne w Imperium Osmańskim. No i nawet w niektórych miejscach Serbowie nie kontrolują granicy tutaj między Serbią właściwą i Republiką Serbską, ponieważ uważają, że to jest ich terytorium własne i tam na przykład stoi tylko milicja wewnętrzna między Republiką Serbską, będącą częścią Federacji Bośni i Hercegowiny, a Serbią właściwą. No, także taka bajka. A my wracamy do Eurosojuza. Przed nami Chorwacja. Najedzeni. Za chwilę będziemy w Eurosojuzie i pozostaje tylko znaleźć jakieś miejsce pod kimę, tak na dobrą sprawę. No i resztę kilometrów już poleci szybko, bo robi się równo. Autostradki.
No nie, ja bym...
I mam nadzieję, że jutro wieczorem będziemy już w kraju. Musimy się przewalić przez Chorwację i przez całe Węgry. No i kawałek Słowacji. Myślę, że to jest do zrobienia. Jest kwestia dorwania dobrego kierowcy, aby się udało. Rzeka Sawa, rzeka graniczna między Bośnią i Hercegowiną a Chorwacją. Dobry wieczór na CPN-ie, już po stronie chorwackiej.
O.
To co, Roma, ostatnie chwile, żeby się ogarnąć.
No.
Może też mydełko stopy sobie umyć i tak dalej.
Nie, ja dam sobie radę, nie, jest okej, tak, tak.
Tak? No. Coś, co się regularnie zdarza w podróży. Stary, mi się coś takiego potrafiło zdarzyć zimą. Trzeba było spać na CPN-ie w krzakach, nie?
Tak?
Zimą, no. Na szczęście mamy lata końcówkę. Obok nas jest taki urbex duży, więc sobie pójdziemy w ten urbex i się tam rozbijemy. Wstaniemy sobie o bladym świcie, żeby jak najszybciej tego stopa złapać. Jest godzina prawie 8 wieczór, więc wydaje mi się, że jak będziemy około 5 wstawać, to mamy szansę na dojechanie do Polski na po wieczór.
No zobaczymy, jak nam jutro pójdzie, nie? To już dużo Polaków jeździ, ja widziałem.
Najważniejsze, żeby przejechać te 30 km do trasy na Budapeszt i potem już jesteśmy ustawieni. No, jak tam wrażenia? Jak się czujesz przed swoim pierwszym urbexem?
A, przed Urbexem? Nie, no to spokojnie chyba, nie? Mam nadzieję, zobaczymy.
Dobra, ja znalazłem wejście, zrobiłem rozeznanie i idziemy do takiego dużego budynku, który jest takim nieudanym hotelem, po którym zostały tylko tak naprawdę szkielet.
Spokojnej nocy, Polaki.
Co robimy, gdzie jesteśmy?
<laughs> Wylądowałem tutaj.
No. Marzyłem życie w Warszawie, Polska, Unia Europejska, wylądowałem.
Na Urbexie.
No.
Ale koło tego stacji. Tam mamy same ciężarówki, także będziemy od rana łapali stopa na Polskę.
No tak.
Dobra, to co? Do zawtra. Paka.
Chyba ostatnia noc, nie? Taka.
Tak, jutro chcemy być w Polsce wieczorem.
<laughs> Super, nie?
Dzień dobry, po trzeciej nad ranem. Wstaliśmy już chyba po co spać w ogóle. No, okazuje się, że ta kawa tutaj jest do dupy w tym. Kawa nie działa. Kompletnie nie działa. Po prostu mieliśmy wziąć americano, a wyszła brudna woda z tego, więc musimy sobie swoją kawę zagotować. Gazówka na szczęście jest. No i co? I czekamy na pierwszych kierowców, będziemy łapać stopa. Kawka o poranku i zaczynamy aktywne łapanie stopa, czyli trzeba będzie połazić po parkingu. Zobaczyć, czy jakiś kierowca się obudził i pogadać. Może się uda kawałek podjechać dalej. Tyle dobrego, że to się dzieje w warunkach letnich, także jest to naprawdę bardzo przyjemne. W warunkach zimowych powiem ci, że stary. To wtedy się walczy z termiką. Teraz to jest luz. Mamy naprawdę dobry czas, a do Polski jakieś 800 km. Myślę, że damy radę to zrobić, nie? Byleby pokonać najważniejsze pierwsze 30 z tego zakrętu. Tutaj jest już granicy chorwackiej, od razu na trasę na Budapeszt. Także pijemy kawkę, pakujemy ekwipunek i jazda. Takie uroki jeżdżenia po Europie autostopem. Jakiegoś Niemca dzisiaj przekonałem, że mi nas kawałek podrzucił do skrzyżowania, ale jeszcze 6 km w sumie do przebutowania. Na tamten taki parking duży, z którego mamy drogę, mam nadzieję, prosto na Budapeszt i do kraju. Także dzisiaj bardzo mocno tranzytowo. Mała pauza taktyczna, ciup, druga kawka. Rzeczywiście niby jest parking, ale jest tylko kibel, więc żadnego CPN-u, mało aut. Ale myślę, że prędzej czy później coś się złapie, tylko trzeba tą kawkę szybko spić. No chyba, że coś złapiemy, to się po prostu ją wyleje i tyle, no. Zobaczymy. Ale znając przewrotność losu, to pewnie będzie tak, że zaparzymy kawę, kawa się już będzie parzyła, a zacznie jakiś kierowca, więc to nie jest tak, że ja tą kawę parzę bez celu. Nie, właśnie specjalnie parzę tą kawę, bo <laughs> wiem, że złapiemy stopa, zanim ona będzie gotowa, znając tą losu przewrotność. O, barista.
Tak jest, tak jest.
Niczym prawdziwe warszawskie sojowe latte.
No, pianka jest, jest.
Och, cudownie. Chciałem tylko powiedzieć, że tak się robi czary, Roman. Widziałeś? Czary mary, zrobiłem kawę, znalazł się samochód.
Widziałem. Od razu, tak.
Zawsze tak jest.
Mamy kawę od razu.
Dobra. Pakujemy się na szybko, lecimy te 10 km, gdzie jest duży CPN i tam już będziemy mieli na pewno jakieś fajne połączenie na dalej, na północ w kierunku Budapesztu. Także w drogę. Pakujemy się na szybko i heja. Rusza wóz. Będzie wiózł. Nie będzie dzisiaj nas wiózł ten wóz. Czemu nie łapałeś?
Ty nic nie mówiłeś.
Kurw. Myśmy byli do przodu. Najgorszy moment na wyciąganie kamery, czyli sytuacja kryzysowa. Tym bardziej, że przyzbutowaliśmy już około 12 km w ciągu tego dnia, czyli dużo za dużo. I jest trochę lipa. Trafmy w końcu jakiegoś subskrybenta. No trafmy w końcu na kogoś.
Co za...
Już tyle Polaków nas minęło i taka...
Nie no, Polaków tam może nie aż tak dużo, ale Chorwaci i Węgrzy to chyba...
No nie.
No nie, nie. Chorwaci...
No dawaj.
Węgrzy w ogóle... Oni patrzą na nas jakby, co wy robicie, co wy tam pokazujecie, bo od Chorwatów jeszcze mniej więcej jakaś reakcja jest.
Dawajcie jakiegoś subskrybenta, no kuźwa mać, ile tak można. Lecimy. Udało nam się do Budapesztu dotrzeć, ale łatwo nie było, bo okazało się, że granica chorwacko-węgierska to taki bardzo popularny szlak przemytniczy, w związku z powyższym był problem ze stopem, czekaliśmy prawie 2 godziny, ale w końcu jesteśmy. No, a że kończymy ten wyjazd, to nie ma co tam za bardzo się bawić w nagrywanie, tylko po prostu lecimy do kraju. H8! To jest chyba to. No także na trasę i na Barwinek. Dzień z wolno biega końca, jesteśmy na jakimś Orlenie węgierskim. Notabene Orlen ma narąbane swoich CPN-ów na Węgrzech i też zdaje się u Niemca całkiem sporo. Ale tutaj gorzej niż u Szkopa, bo u Szkopa to przynajmniej jest ta woda dostępna dla kierowców. Łatwo, że można tam się gdzieś poogarniać albo nabrać wody, a tutaj tej kible płatnej wody nie ma. A biedni Węgrzy zrobią od Polaków gorzej. I to właśnie widzę, jakaś matka tam dziecko wysrywała za kontenerem, bo nie było jej chyba stać na bramkę, albo nie chciała po prostu płacić za ten wysranie dziecka, nie? Próbujemy się przebić w kierunku Miszkolca, bo tam już prosta linia na północ, na Słowację i na Barwinek. Jest taki świetny CPN, tam gdzie jest fabryka tych Energoli Hell, że po jednej stronie jest fabryka, a po drugiej jest ogromny autohof. Tam jest masa naszych kierowców, także Do tego miejsca około 150 km, fajnie byłoby tam się doszłapać, nawet na noc, bo mamy wtedy gwarancję tego, że ktoś nas złapie z naszych na Barwinek. A Słowacja na stopa jest ciężka i dla kierowców też. Kto jeździ po Słowacji, ten wie, o czym mówię. Generalnie rzecz ujmując, no Węgry to już jest Unia Europejska, już taki rozwinięty świat. Są takie dwa główne powody, dla których pozwiedzałem trochę zachód i już mi się odechciało. Taki zachód, ten taki zachodnią Europę. Bo raz nie zaskoczy mnie, jest zbyt zunifikowany i taki nieciekawy w porównaniu z Dzikim Wschodem. A dwa, jak się tak podróżuje wśród tej całej infrastruktury i trzeba gdzieś się przebijać, łazić, potem spać, szukać tych miejsc pod spanie, często na jakimś przypale, to człowiek się czuje jak bezdomny, to takie słabe, nie? Bo gdzieś tam jeszcze w Skandynawii to jest luz, tam jest mało ludzi, dużo przyrody, jest na to przyzwolenie, żeby palić ogień, obozować i tak dalej, no to fajnie, nie? Ale tak od Niemiec, w sumie też od Polski, to ja już tak nie lubię, no. Nie lubię <laughs> po prostu. Właśnie z tych dwóch podstawowych powodów. Ciekawe, jak się ten dzień skończy. Jedno jest pewne, no jutro dojedziemy do Polski. Czy to będzie pierwsza w nocy, czy to będzie jakaś pora popołudniowa, nie wiem. Zostało nam 350 km. No. Tyle dobrego, że na CPN jest prąd, więc może się jakoś tam podładować, ale poza tym Lipton, a Ukraińcy jadą w drugą stronę. No, 11 wieczór. Złapałem stopa na Barwinek.
Cześć, Roman.
Tobiasz. 20 godzin później Bieszczady nas pięknie przywitały, zwłaszcza Tobiasz, no ale to nic nowego, nawet nie było co pokazywać. Plan był taki, że chcemy sobie postopować do Warszawy jeszcze, spędzić trochę czasu w stolicy i się okazało, że na odcinku Rzeszów
Warszawa i tak, i teraz...
Warszawa przez Lublin jest problem.
No i co, no?
Bo po prostu brakuje infrastruktury, są jakieś mopy, parkingi, ale stacji paliw za bardzo nie, więc mało jest tych aut. Raczej kierowcy jadą po prostu na strzała i została nas noc. To jest w ogóle...
Taka jest судьба.
Tak. No, także dzięki uprzejmemu panu, który tutaj pracuje i jest takim, nie wiem jak to powiedzieć, takim cieciem, on się mówi, że cieć, to takie słowo nie do końca dobre, ale no miły starszy pan, który tutaj obsługuje ten mop, pozwoli nam zostawić u siebie plecaki, więc idziemy jakieś 2 km na lekko.
Do sklepu po ostatnie zaopatrzenie przed ostatnią nocą, tak, no tak jakby w terenie.
Po żarcie.
A w ogóle tu jest tak jakby luksusowo, bo są prysznice, wszystko jest.
Fajnie, no, bardzo. No.
No. Chcesz to powiedzieć?
Ja powiem wszystko na swoim kanale. <laughs> Subskrybujcie kanał Roman Pan Polszy. <laughs>
Że odwołałeś randkę w Warszawie?
Nie no, żartuję. Tak, no miałem, byłem umówiony dzisiaj na tam 19. I tak już chciałem już lecieć, nie?
Już jest.
Chciałem już tak, dobra, pójdę tam gdzieś tam na spacer. Już fajnie posiedzę sobie nad Wisłą, popiję piwo na spokojnie w ogóle, już nigdzie nie biegnę. No i cóż, no, <laughs> odwołane.
Dwa sklepy, jeden otwarty do 9, ale się okazuje, że jest inwentaryzacja. Inwentaryzacja w połowie września. Zawsze to robi w styczniu. Na szczęście na tej wiosce są dwa sklepy. Gdyby, stary, jakby nie było tego sklepu, to byłby dramat po prostu.
No.
Znaczy, oby jeszcze był otwarty. Sklep wielobranżowy.
<laughs> Wszystko mamy, co trzeba. Nawet nie wiem, nawet skarpety.
Genialne. Nawet skarpety kupię, choć mam dziurawe.
Zupa Romana.
Miły był ten pan, bo nawet nam jeszcze stopa nic nie było. Znaczy na upartego pewnie byśmy po tej nocy gdzieś dojechali, ale to szkoda w ogóle zarywać nocy, prawda?
Tak, zwłaszcza, że mamy makaron, warzywa i boczek, nie, ze sklepu, i kefir, i sos, i <laughs> ser wiejski.
To już na śniadanie.
Nieźle, nieźle. Zrobiliśmy pani normalnie dniówkę, no.
No.
<laughs> Naprawdę, poszliśmy 2 kilometry do
Poplotkowaliśmy.
sklepu. Pan nam otworzył tutaj, no, a już w sumie opowiadałeś o tym, tak?
Ty mówiłeś bramkę.
Bramkę, tak, no i
Jest w ogóle zajebisty prysznic, gdzie się można umyć.
jest.
Połączyłeś makaron i to?
Tak, tutaj połączyłem makaron z warzywami i dodałem tam tej przyprawy, którą miałem w warzywach akurat.
Okej.
I zaraz jeszcze...
Ej, Ewa ci nie załatwiła lokowania Hortexu.
A właśnie, <laughs> cut.
Przepraszam.
I teraz boczek podsmażę, a potem wszystko wymieszam z sosem, z boczkiem. Wszystko mamy.
No, dobrze, przynajmniej no, takie jak gotowanie to Roman przejmuje tutaj pałeczkę.
O, to...
Chciałem się już żegnać tego dnia, ale mam nadzieję, że nie będzie przygodowo. Dwa radiowozy zaparkowane tutaj, właśnie zajechały. Mam nadzieję, że chłopaki się nami nie zainteresują, także
A jest gdyby nawet.
jeśli gdyby nawet, to walimy głupa, znaczy no, to robimy to, co robimy, content robimy na YouTube.
Ale nie ma takiego zakazu, nie?
Nie ma. To my nie biwakujemy, bo nie mamy namiotu przecież. 007, ten numer to kłopoty. Dzień dobry, ten kolejny piękny, rześki poranek. No cóż no, przeżyliśmy tą noc, chociaż on miał gorzej, bo mu dałem wszystkie ciepłe ubrania. A to z tego tytułu, że on oddał pożyczony śpiwór Piotrowi i co się okazało, no czekała nas jeszcze jedna rześka noc, jak zresztą widać, nie?
Także dzień dobry. Gdzie jest Roman? Nie mam pojęcia. Pewnie poszedł do kibla, bo tam są prysznice darmowe, może by się ogarnąć. Także ja się pakuję i zaczynamy łapać stopa, wracamy do gry, bo aut, jak widać, jest znowu całkiem, całkiem sporo. Robimy kawkę. Tymczasem zastanawiałem się, gdzie jest Roman, bo go wcięło. Okazało się, że jest w Ładzie. To jest taka łada porzucona na początku wojny, <coughs> którą podobno nawet kiedyś Rosji sobie odpalali na pych. Jeździli tym do sklepu, a teraz to już raczej nie hula za bardzo. Także tak to właśnie wyszło. Dobra, idziemy pod prysznic i wracamy do Warszawy. Chciałem tylko powiedzieć, że te nowoczesne opy to jest coś po prostu genialnego. Ciup, prysznic, wszystko, wow. No, także Romana już powoli budzę. On wstaje z tej łady. Prysznic, ogarniamy się, kawka o poranku i w drogę. No i co? Jak tam?
Ja nie rozumiem, jak ty śpisz 2 godziny dziennie, kurwa.
Nie no, więcej śpię.
5, dobra, ale... Nie, no to jest trzeci tydzień, to już ja jestem naprawdę wykończony, już tak mówię, jakby... Nawet nie umiem rozmawiać teraz, nie? I nie chodzi tam o jakieś... tam, nie wiem... Nieważne. <laughs>
No. A powiedz, pokaż, gdzie spałeś. Pokaż, <laughs> pokaż, gdzie spałeś.
W ładzie spałem, tak, zasnąłem na 2 godziny i obudziłem się, bo Michał do mnie zadzwonił. Co robisz? Gdzie jesteś? Kurwa, już spakowany, kurwa.
No. To co, kawka o poranku. Godzina później w Lublinie czekamy na kolejny autostop. Czekamy, bo po prostu wiedziałem, że ktoś tu w okolicy jeździ ze znajomych. No i co? Piękne są te nasze CPN-y, bo proszę bardzo, kabelki do ładowania. Nawet do Strajfona masz kabelek do ładowania, także nie jesteś wykluczony. No, także czekamy na Piotra, on podwiezie dalej w kierunku trasy na Warszawę i po prostu jakość obsługi klienta na tych naszych stacjach paliw to jest po prostu wow. I co najważniejsze, hot dog.
Tak. A i
Hot dog jest z mięsem.
czekaj, ja powoli się budzę. Hot dog jest smaczną parówką i jest dużo sosu.
W Polsce nawet o psy dbają. My w Kambodży też lubimy psy. Są bardzo smaczne, ale tylko te, które się komuś ukradnie. Bo te, które się normalnie gdzieś tam wcina na prowincji, są takie byle psy jak kury gdzieś tam łażą. Był pies, psa nie ma. Ale smaczny pies to jest taki, który sąsiadowi ukradniesz.
<laughs> No comments.